Zastanawiasz się, co będzie dla Ciebie lepsze? Karta kredytowa i pożyczka gotówkowa są do siebie podobne, ale sprawdzą się w różnych sytuacjach. Poznaj różnice między nimi. Gdy bierzesz pożyczkę gotówkową, bank wypłaca Ci od razu całą sumę. To dobre rozwiązanie, gdy potrzebujesz pieniędzy na konkretny cel, na przykład nowy telefon lub wakacje. Gdy zdecydujesz się na kartę kredytową, bank udostępnia Ci limit kredytowy na karcie. Możesz z niego korzystać, kiedy chcesz. Samodzielnie decydujesz, czy korzystasz z kredytu, czy nie. A jak jest ze spłacaniem? Pożyczkę gotówkową spłacasz zazwyczaj w równych miesięcznych ratach. Możesz obniżyć ich wysokość, wydłużając okres spłaty oraz wybrać dzień miesiąca płatności raty. Zawsze możesz dokonać wcześniejszej, częściowej lub całkowitej spłaty bez żadnych dodatkowych kosztów. W przypadku karty kredytowej to Ty decydujesz, czy chcesz spłacić od razu całość zadłużenia, czy korzystasz z kredytu na karcie, spłacasz elastycznie. Jeśli nie masz w danym momencie pieniędzy, nic nie szkodzi. Limit karty spłacasz co miesiąc w kwocie minimalnej lub w innej kwocie, w zależności od tego, ile chcesz spłacić w danym momencie. Jeśli potrzebujesz gotówki na jeden konkretny wydatek, pożyczka gotówkowa może być korzystniejszą opcją. Warto płacić kartą za codzienne zakupy, bo w razie potrzeby możemy skorzystać z odroczonej spłaty, zyskujemy rabaty czy nagrody w programach lojalnościowych. Czy można uzyskać dodatkowe środki bez opłat? To możliwe, jeśli wybierzesz kartę kredytową, za którą bank nie pobierze od Ciebie opłaty i spłacisz ją w okresie bezodsetkowym. Dotyczy to transakcji bezgotówkowych. Jeśli korzystasz z pożyczki gotówkowej, zwykle płacisz odsetki za pożyczony kapitał, ale możliwe są także inne opłaty, na przykład prowizja za udzielenie pożyczki. Jeśli szukasz najlepszego dla siebie rozwiązania, zawsze dokładnie sprawdź, ile i za co zapłacisz, decydując się na skorzystanie z produktów kredytowych. Pożyczka gotówkowa czy karta kredytowa? Niezależnie od tego, na co się zdecydujesz, pamiętaj o odpowiednim przygotowaniu oraz analizie swoich finansów. Tylko wtedy dodatkowe pieniądze staną się środkiem do celu, a nie dodatkowym obciążeniem.